Innym, bo się nas przekonuje albo sami uważamy, że jesteśmy nie dość dobrzy. Jak w takiej sytuacji, dorastając, stać się sobą, a w miarę upływu lat coraz bardziej jest nam to potrzebne? Jak pogodzić spełnienie oczekiwań innych ludzi, którzy chcą, żebyśmy jacyś tam byli podług ich oczekiwań, z byciem sobą, z, z taką wiernością sobie. Jak co tydzień wy pytacie, ja odpowiadam. Tym razem po raz pierwszy na dwóch kanałach jednocześnie, to znaczy i na YouTubie, i na Facebooku. Jedziemy! Jesteś, jaki postanawiasz być, jaka postanawiasz być, a nie jaka się urodziłaś. To jest moje życiowe motto, które co tydzień sprowadza mnie tutaj przed tą kamerkę, żeby się z wami dzielić moją cotygodniową dawką praktycznej inspiracji. Jeżeli ktoś mnie ogląda na YouTubie, witam was, kochani, Agnieszka z drogi nas wita. Jeżeli ktoś mnie ogląda na YouTubie, a nie na Facebooku, to się odezwijcie, kochani, bo e, chcę wiedzieć, czy w ogóle na tym YouTubie to leci, czy nie leci, bo tam też jest dużo ludzi. E, tym, którzy oglądają mnie e, od niedawna, jak zawsze się krótko przedstawię. Na początku jestem pierwszym w Polsce posiadaczem wyjątkowej amerykańskiej licencji coachingowej Certified High Performance Coach, w moim wolnym tłumaczeniu coachingu wybitnych rezultatów, jednego z najlepszych programów coachingowych na świecie i wieloletnim partnerem biznesowym Briana Tracy. Wcześniej wiele lat w korpo, a jeszcze wcześniej byłem e, zawodowym tłumaczem i miałem zaszczyt tłumaczyć między innymi rozmowy prezydenta U S A George'a Busha seniora w Białym Domu. E, od dzisiaj, tak jak powiedziałem, jednocześnie jestem na Facebooku i na YouTubie. E, jeżeli widzicie teraz w komentarzach e, podpisy przy swoich komentarzach Facebook User, to dlatego, że to są, oglądacie mnie, Facebook User oglądają mnie z grupy, a Facebook ma taką politykę jakąś dziwną, że jak jesteś w grupie, to tam trzeba coś tam podpisać, żeby się pojawiło wasze imię, więc nie szkodzi. Na razie nie widzę żadnych komentarzy z YouTube'a. Ciekawe, czy ktoś nas ogląda na YouTubie. Zawsze w tym miejscu zachęcam do zapisania się do mojej autorskiej grupy na YouTubie Mistrzowie Intencjonalnego Życia i nadal do tego zachęcam. Natomiast dotychczas było tak, że Facebook zawsze powiadamiał wszystkich uczestników grupy o wszystkim, co się dzieje w tej grupie. Dlatego warto się było zapisywać do grupy, bo wtedy mieliście pewność, że się nic nie przegapi. Teraz podobno już tak nie jest, że nie wszystkie powiadomienia o grupie dostajemy, dlatego wszystkich, którzy nie chcą przegapić tego, co się u mnie dzieje, zachęcam, żeby weszli w mój profil. Tutaj Krzysztof Litwiński Mentoring, mój fanpage, na którym wielu z Was ogląda w tej chwili ten, tą transmisję. I tam trzeba po prostu kliknąć zdjęcie w tle, to, które teraz wyświetlam.
Jak się to kliknie, to się otwiera taki link do yy, zapisania się na mojego darmowego e-booka Kiedy myślisz nie dam rady. Jeśli go już masz, to już jesteś zapisany albo zapisana, a jeśli nie masz, to dostaniesz za darmo e-booka, a przy okazji się zapiszesz do mnie na listę i wtedy na sto procent masz zawsze powiadomienia, bo ja o wszystkim powiadamiam. Takie, taki zapis można też zrobić bezpośrednio przez moją stronę krzysztof litwiński kropka p l. Jak się wejdzie, to od razu tam się w to wchodzi. Szanuję waszą prywatność, w każdej chwili możesz się wypisać. Na razie wszyscy oglądają mnie z Facebooka, jeszcze nie widzę żadnych komentarzy z YouTube'a. Ciekawe, czy coś się dzisiaj do końca dnia pojawi. No to kochani, przechodzimy do adremu. Coraz częściej trafiają do mnie ludzie, którzy czują, że ich życie nie jest do końca takie, jakby chcieli. Niekoniecznie zaraz w kryzysie, ale tak mówią, no pracę mam okej, życie mam okej, ale czuję, że nie o to mi chodzi. Czują, że ich w życiu coś omija. Nieraz słyszałem takie sformułowanie, czuję, jakbym utknęła na mieliźnie. Niby nic złego się nie dzieje, ale nie o to mi w życiu chodziło. Od dawna myślę o tym, żeby coś w życiu zmienić, coś zacząć, coś zacząć żyć swoim życiem, ale nie mam pojęcia, jak się za to zabrać. To jest zawsze efekt tego, że nie wiemy, czego chcemy. To jest zawsze efekt tego, że nie wiemy, kim jesteśmy, mówiąc tak trochę metaforycznie, i o tym będę dzisiaj mówił. Ja jako dziecko przemocowe byłem przez pierwszą część mojego życia bardzo skupiony na przetrwaniu i mi się wydawało, że przetrwanie różnych tam przeciwności życiowych to jest cel życia. Tak się wydaje każdemu, kto, komu za długo i za mocno wieje wiatr w oczy. Częścią mojego sposobu na przetrwanie było spełnianie oczekiwań innych ludzi. No, na początku mojej mamy, która mnie tam ćwiczyła, ale to się z czasem utrwaliło w taki nawyk i taką, powiedziałbym, wręcz chorobliwą chęć zadowolenia innych. Tak naprawdę dopiero pierwszy warsztat terapeutyczny, na który trafiłem, ja tu nieraz o nim opowiadałem, czyli grupa otwarcia w Laboratorium Psychoedukacji w Warszawie. Bardzo polecam, o ile wiem, chyba dalej robią te grupy. Dopiero ten pierwszy warsztat, na który zresztą trafiłem o wiele za późno, ale na szczęście nie za późno całkiem, ale dużo później niż, niż, niż mogłem, niż powinienem. Dopiero ten warsztat mi pokazał e, bezmiar mnie, jakiego nie znałem. To znaczy nie wiedziałem o tym, że tak dużo we mnie jest emocji, tak dużo jest przeżyć, tak dużo jest nadziei, strachów i tak dalej. Na tym warsztacie to zobaczyłem. To, co zobaczyłem, nie, jedyne, co, co z tego wyniosłem, jakby taka świadomość, to było to, że jest strasznie dużo mnie w środku, o którym nie miałem pojęcia.
Jeżeli czujesz ten narastający z latami niepokój, że coś w twoim życiu jest nie tak, że to życie stoi w miejscu, że coś powinno być inaczej, to na pewno dlatego, że nie wiesz, jakie to twoje życie powinno być. Czujesz tylko, że coś nie pasuje ci do twojego wewnętrznego obrazu, który gdzieś tam podświadomie jest. Tony Robbins mawia, że potrzeba życia zgodnie ze swoim wyobrażeniem o sobie jest silniejsza niż potrzeba seksu i soli, a to są dwie bardzo silne potrzeby. Kiedy nie wiesz, kim jesteś, to nie wiesz, co jest dla ciebie ważne. Co jest ważne dla ciebie, a nie na przykład dla ludzi, których wydaje ci się, że musisz albo chcesz zadowolić. Nie wiesz, co jest mniej ważne, nie wiesz, co jest y, dla ciebie bardziej ważne. Y, tak jak Magda tu mówi, tak mają dzieci przemocowe, że nie umieją stawiać granic i robią to dla kogoś, a nie dla siebie. No właśnie, y, ale przychodzi moment, kiedy w tych czasach, przy wszystkich ich minusach, plusami, plusem jest to, że na przykład można posłuchać takich opowieści jak moje albo podobnych i dowiedzieć się tego raczej wcześniej niż później. Zasada w samolocie, kiedy się leci, jest taka, że maskę tlenową najpierw zakłada się sobie, a potem dziecku czy starszej osobie, która jest pod twoją opieką, albo komuś, kto właśnie mdleje obok. Dlaczego? No dlatego, że jeżeli nie zadbamy najpierw o siebie, to za chwilę nie będziemy w stanie temu komuś pomóc. Bardzo często, bardzo częstą wymówką przed, wymówką od zajęcia się sobą jest taka teza, no ja muszę teraz się, na razie nie mam dla siebie czasu, muszę się zająć dziećmi, mężem, pieskiem, nie wiem, mamą chorą i tak dalej. To wszystko jest prawda. Ale nie możesz odkładać swojego życia forever na zaś, dlatego że zabraknie ci może czasu na to. Można, można nieprawdopodobnie więcej dać z siebie innym, kiedy zadbamy o siebie. Mi to kiedyś uświadomiła psycholog dziecięca, kiedy rozwodząc się z moją małżonką pierwszą, miałem dwoje dzieci, dwie córki, siedem dziesięć lat i przez co tydzień przez rok chodziłem do pani psycholog, takiej dziecięcej właśnie, żeby no, dzieci przeprowadzić przez ten czas naj, najmniej możliwie naj, z najmniejszymi urazami. I ona mi w pewnym momencie powiedziała, patrząc na to, jak ja wyglądam, mówi: Panie Krzysztofie, pan w ogóle odpoczywa? Ja mówię, no wie pani, no nie mam czasu, bo muszę się zająć tu pracą, dziećmi, tego. Ona mówi, najlepiej pan zadba o dzieci, jak pan zadba o siebie. Więc najlepiej zadbacie o świat, o innych, o dzieci, o rodziców, o partnerów, jak zadbacie o siebie na tyle, żeby mieć więcej do dawania niż brania.
Przez całe lata po tym warsztacie, który był takim przeżyciem dla mnie niesamowitym, warsztat trwał tydzień, więc to było bardzo głębokie przeżycie, takie na odosobnieniu. To odkrycie, że jest we mnie więcej, że, że jest, jestem jakiś nieznany ja w środku, to odkrycie pchało mnie do przodu i krok po kroku odkrywałem, jak poznawanie siebie zmienia wszystko. Wszystko. Poznawanie siebie zmienia świat wokół nas. Dlatego, że jak się pozna siebie, to nie da się siebie nie polubić. Nie da się. Jak się pozna siebie, to przestajesz widzieć siebie oczami kogoś innego, kto może widział cię w krzywym zwierciadle własnych kompleksów albo własnych problemów. Jak się pozna siebie, to dopiero wtedy można zacząć budować swój własny świat. Wtedy nagle odkrywasz, że wiesz, co jest dla ciebie ważne, dla ciebie ważne, co jest bardzo ważne, bez czego trudno ci żyć, a bez czego możesz się obejść. Kiedy poznasz siebie, zmienia się też świat zewnętrzny, zmieniają się ludzie wokół ciebie. Jedni odchodzą, inni się pojawiają, dlatego że kiedy poznasz siebie, <clears throat> przestajesz Nie akcep- przestajesz akceptować rzeczy, których nie wolno akceptować. Przestajesz rzeczy, których nie wolno wybaczać. Przestajesz wybaczać rzeczy, których nie wolno wybaczać. Przestajesz się zadowalać byle czym. I sięgasz po to, co dla ciebie jest najlepsze, co w ogóle nie jest w żaden sposób egoistyczne, wręcz przeciwnie. Wtedy dopiero zaczynasz mieć taki nadmiar pozytywnych uczuć, pozytywnej energii, która cię pcha do przodu i pozwala i daje ci siłę, żeby wyciągnąć rękę i pomóc komuś innemu. Wtedy rodzi się, <coughs> przepraszam, wtedy rodzi się w nas siła i ja to nazywam pewna taka niezniszczalność. Dlatego, że kiedy poznasz siebie, to nie możesz siebie nie polubić, a wtedy przestajesz nosić maski. Jak nie musisz zakładać żadnej maski, to nie można ci żadnej maski zerwać z twarzy. Dlatego poznanie siebie jest tak strasznie ważne. Jest takie stare powiedzenie, celem rozwoju osobistego nie jest się zmienić, tylko poznać, kim jesteś. Czasami ludzie myślą, że nie da się ich polubić. A jakbyście wiedzieli, jaka jestem w środku, to, to byście mnie po prostu gardzili, tak? Tony Robbins mówi, że nie da się nie pokochać człowieka, kiedy się pozna jego historię. Nie da się nie pokochać człowieka, kiedy się pozna jego historię. Ja tu kiedyś opowiadałem, jak właśnie na tej grupie otwarcia, na tym warsztacie poznałem taką dziewczynę, która od samego początku jakąś tak, taka mi się wydawała antypatyczna, też taki zimny wzrok, tak, jakiś taki zero po prostu jakiegokolwiek kontaktu emocjonalnego.
Ona dopiero na koniec tego warsztatu opowiedziała swoją historię, najkrócej mówiąc, e, zakochała się w chłopaku jako nastolatka, długo tam chodziła z tą miłością, tak powiem, w sercu, nie przyznając się do tego, w końcu mu się przyznała. Na basenie byli razem, przyznała mu się, okazało się, że on się też w niej zakochał. I przez chwilę byli bardzo szczęśliwi, ale bardzo krótką chwilę, bo on się tego samego dnia na jej rękach umarł, bo się utopił na tym basenie. Ja tak sobie pomyślałem, jak ona tą historię powiedziała, kurczę blady, jak można się pomylić. Ja myślałem, że to jest ktoś, kto nic nie czuje. To jest ktoś, kto po prostu umarł w środku. Przynajmniej tak mu się wydawało. Więc jeżeli ci się wydaje, że nie da się ciebie polubić, to, to tylko dlatego, że coś się wydarzyło albo wydarzało w twoim życiu, coś jest takiego, o, Iza mówi, nie ma coś takiego jak lubić siebie. <laughs> Ha, ha! Ja też tak myślałem. Ja też tak, Iza, myślałem. Jest coś takiego jak lubić siebie, jest coś takiego jak pokochać siebie. Tak samo jak inni ludzie zasługujesz na swoją, na swoje dobre uczucia, na swoją pozytywną energię. Ludzie też niektórzy myślą, że mówienie o poznaniu siebie to jest takie filozofowanie tylko. Polubić siebie, poznać siebie. Mi się też to kiedyś wydawało takim górnolotnym, wiecie, gaworzeniem ludzi, którzy mają dużo czasu, więc mogą sobie nad winem tam o filozofii rozmawiać. Ale dzisiaj jestem przekonany w oparciu o własne doświadczenia, że nie da się zmienić swojego życia w taki istotny sposób. Nie da się tak naprawdę być szczęśliwym, dopóki się siebie nie polubi. A można to zrobić tylko poznając siebie, ryzykując to, bo, bo często tak jest, że boimy się spojrzeć w siebie, boimy się o, o sobie dowiedzieć za dużo, bo nam się wydaje, że tam jest coś złego, a wcale nie jest. E, tylko jeszcze o tym nie wiemy. E, warunkiem, żeby polubić siebie, jest zrozumieć, co jest dla mnie ważne i dlaczego. Co jest dla mnie ważne w życiu i dlaczego. E, bardzo wielu z nas idzie przez życie, nigdy nie zadając sobie tego pytania, albo wierząc w to, bo zostaliśmy do tego jakoś tam na jakimś etapie przekonani, że nie wolno myśleć o sobie, że to jest egoistyczne, to jest złe, bo mamusia, powinieneś myśleć o mamusi, a nie o mnie. Zawsze mi zadajesz tyle bólu i takie różne teksty, nie? Co ciekawe, kiedy już wiesz, co dla ciebie jest ważne, kiedy zaczynasz siebie poznawać, to z jakiegoś powodu przestajesz się spinać w środku. Każda życiowa decyzja staje się łatwiejsza wtedy. Czy wejść w związek, czy nie wchodzić, czy zakończyć związek, czy go nie kończyć, czy przyjąć tą pracę, czy tamtą pracę, czy mieszkać tu, czy tam, czy zrobić to, czy coś innego. Bardzo wiele takich bardzo ważnych życiowych dylematów staje się o wiele łatwiejsze, kiedy wiemy, co jest dla nas ważne. Bo jak wiesz, co, jak wiesz, czego chcesz i że masz do tego prawo, i wiesz, czego nie chcesz i że masz prawo, żeby tego nie chcieć, to wtedy wszystko jest o wiele łatwiejsze.
Wtedy wiesz, czy przymknąć na coś oko, bo tak każe mądrość życiowa, czy się zbuntować. Mało tego, kiedy poznasz siebie, rodzi się ogromna energia w środku. Taka energia, że rano nie możesz się doczekać, żeby zacząć, za, zacząć dzień. Jeśli człowiek zrobił coś złego, to jest to w nim jakby jest częścią. Tak, tak samo jak, e, jak kiedy zrobi się coś dobrego. Jesteśmy sumą naszych doświadczeń, ale nasza przeszłość nie określa naszej przyszłości. Naszą przyszłość określa decyzja, którą podejmujemy, podejmujemy w tym momencie. E, ta energia, o której mówiłem, która się rodzi, kiedy poznamy siebie, bierze się stąd, że nagle odkrywasz ogromny świat siebie samego i rodzi się ogromna ciekawość, co tam jeszcze jest. I się okazuje, że ten świat wcale nie jest taki zły, jak ci się wydawało, jeżeli siebie nie lubiłaś, czy nie lubiłeś. I nagle wszystkiego ci się chce. Chce ci się więcej niż masz czas. Jak to zrobić, żeby poznać siebie? Ja to podzieliłem na cztery kroki. Jak zawsze upraszczam życie, ale trzeba prosto do tego podejść. Po pierwsze, trzeba sobie postanowić, że chcę poznać siebie. Tylko tyle i aż tyle. To wymaga pewnego ryzyka, pewnego pokonania strachu, że a co będzie, jak się potwierdzi, że jestem rzeczywiście do niczego? O czym mnie tyle lat przekonują i się tyle lat boję, że jestem beznadziejna albo beznadziejny. E, nigdy nie spotkałem człowieka, który poznał siebie i by siebie nie pokochał. Powtórzę to jeszcze raz. Nigdy nie spotkałem człowieka, który poznał siebie i siebie nie pokochał. Nie ma takiej możliwości. Tak jak Krysia tutaj mówi, przekonuje się na własnej skórze, jak wiele zmienia w życiu poznawanie siebie, odkrywania na nowo, jaka jestem, czego tak w głębi chcę. Dokładnie. Jeśli o sobie źle myślisz, albo boisz się o sobie myśleć, bo się boisz, że się dowiesz czegoś złego, to prawdopodobnie dlatego, że cię tego tak nauczono. Nauczono cię patrzeć na siebie właśnie w taki sposób, bo ktoś tak cię widział. Z jakiegoś powodu przez takie okulary na ciebie patrzył, albo chciał, żebyś takim człowiekiem siebie widział czy widziała. Jeśli o sobie tak źle myślisz, to znaczy, że jak najszybciej trzeba to zmienić. A zmienić to można nie wpychając sobie do głowy pozytywne myśli, tylko poznając siebie. Jak zaczniesz poznawać siebie, to się przekonasz, że jest w tobie dużo więcej niż ci się teraz wydaje i to jest mnóstwo pozytywnych rzeczy. Więc niezależnie od tego, czy ktoś ci to wbijał do głowy, czy po prostu boisz się, yy, czy, czy po prostu na przykład no są rzeczy, które nie są okej, tak, którymi trzeba sobie poradzić. W jednym i w drugim przypadku jesteś do przodu. Jeżeli się zdecydujesz, jeżeli postanowisz siebie poznać. <clears throat> Kiedy zaczynasz rozumieć, co dla ciebie jest dobre, zaczynasz, zaczynasz wyznaczać granice, ludzie cię opuszczają. Tak jest i o to chodzi, bo nie wszyscy ludzie cię opuszczają. To jest bardzo fajna uwaga. Nie wszyscy ludzie cię opuszczają. Opuszczają cię ludzie, którym pasowało, że nie wyznaczałeś, czy nie wyznaczałaś granic. Opuszczają cię ludzie, którzy powinni cię opuścić. Opuszczają cię ludzie, którzy ci wysysają z ciebie energię, którzy cię dołują, a pojawiają się ludzie, dla których ty jesteś inspiracją, którzy chcą być z kimś takim jak ty, którzy chcą być z kimś prawdziwym. Drugi krok to przyjąć wyjściowe założenie, że nie znasz siebie. Jakkolwiek byś nie był, czy nie była pewna, że znasz siebie bardzo dobrze, to przyjmij takie założenie, że siebie nie znasz. Tak jak ja przyjąłem na tej terapii, na którą pojechałem wtedy, lata temu. <clears throat> Ja na tą terapię zresztą trafiłem przypadkiem, ja tutaj nieraz o tym opowiadałem. Ja nie pojechałem tam nic leczyć sobie w duszy, ja pojechałem tam tylko dlatego, że chciałem pójść na warsztat antystresowy, weekendowy do terapeuty Wojtka Helbergera, a żeby tam pójść na ten warsztat, to trzeba było koniecznie zaliczyć grupę otwarcia, więc ja poszedłem na tą grupę otwarcia i zakładałem, że tam posiedzę, no odbębnię swoje i zaliczę, tak? To okazało się, że dowiedziałem się o sobie dużo więcej niż mi się kiedykolwiek w życiu wydawało. I to jest pierwsza rzecz, którą bym doradzał, czy właściwie druga, no bo pierwszą to postanowić się, poznać siebie samego. Przyjąć wyjściowe założenie, że cokolwiek dzisiaj nie myślisz o sobie, to na pewno nie jest cała prawda. Bo wtedy, wtedy otwiera się przestrzeń do poszerzenia swojej wiedzy. Jak ja byłem na tej, na tym warsztacie i zrozumiałem, jak strasznie dużo siebie nie widziałem dotąd, to miałem takie mieszane uczucia, bo z jednej strony morze strachu, Jezu, co, co to teraz? To aż tyle tego jest, a z drugiej strony e, nadzieja, taka nadzieja, kurczę, to nie jest tak źle, jak myślałem, bo tam, tam, tam są jakieś kolory. Um, trzecia rzecz, yy, którą bym, konkretne kroki, które, które możecie podjąć, żeby już teraz zacząć poznawać siebie. Po pierwsze, yy, zadać sobie pytanie, jakie rzeczy, jakie trzy rzeczy są dla mnie najważniejsze na świecie? Jakie trzy rzeczy są dla mnie najważniejsze na świecie? Pamiętając przy odpowiedzi to, co powiedział Steve Jobs, że najważniejsze rzeczy na świecie nie są rzeczami. I jak już wiesz, jakie trzy rzeczy są dla ciebie najważniejsze na świecie, na przykład dla mnie e, takie najważniejsze rzeczy na świecie, jedną z nich jest niezależność, e, drugą jest rodzina. E, Trochę brzmi jak paradoks, bo niezależność i rodzina, tak, ale taka niezależność wewnętrzna, a jednocześnie y, rodzina. I jak już wiesz, że to jest dla ciebie ważne, jak na przykład ja wiem, że niezależność jest dla mnie tak ważna, No to z tego wynika mnóstwo decyzji. Ja jestem gotów pójść na daleko idące ryzyko. Jestem gotów dużo zaryzykować, żeby uchronić moją niezależność. Ja nie pójdę gdzieś na niewolnika tylko dlatego, żeby mieć co jeść. I tak dalej, i tak dalej. Jak już wiesz, jakie trzy rzeczy są dla ciebie najważniejsze w życiu, przynajmniej jakie ci się w tym momencie wydają, to zadaj sobie pytanie, yy, czy to są rzeczy najważniejsze dla ciebie, czy może ktoś inny dotąd kazał ci uważać je za najważniejsze? Rodzice, partner czy partnerka życiowa, ksiądz, jakieś lektury, jakieś autorytety, nie wiem, rząd, ktokolwiek. Pomocnicze pytanie, jakie można sobie zadać przy okazji szukając tych najważniejszych rzeczy, kiedy nie wiesz, co dla mnie jest najważniejsze, to zadaj sobie pytanie, czego mi najbardziej na co dzień brakuje? Co by najbardziej zmieniło moje życie, gdyby tego było w życiu więcej? Czego w życiu, w życiu chcę mniej? Czego bym byłbym szczęśliwsza, gdyby tego było w moim życiu mniej? I czego w życiu chcę więcej? To są takie pytania, które możecie sobie zadać i to od razu poszerzy, przy, przyjdą wam do głowy kolejne pytania, jak będziecie sobie na te pytania odpowiadać. Ale to jest pierwszy krok do tego, żeby siebie poznać. No i czwarty, czwarte, znaczy nie pierwszy, bo to już jest trzeci krok, ja gubię się dzisiaj w mojej matematyce. No i wreszcie ostatnia rzecz, którą doradzę wszystkim, którzy mocno się przejmują i dla których to życie bardzo odbiega od tego, co by chcieli, szczególnie jeżeli to są jakieś ekstremalne reakcje emocjonalne, znaleźć sobie psychologa i pójść do niego na konsultację i powiedzieć, takie mam dylematy życiowe, tak, taki mam, takie mam problemy. Albo do psychologa, jeśli to jest jakaś mocniejsze, jakieś mocniejsze emocje, albo do życiowego mentora. U mnie też można takie konsultacje indywidualne sobie wykupić na stronie krzysztof litwiński kropka p l, tam jest powiedziane, jak to się robi, czy do kogokolwiek innego, kto po prostu w kompetentny sposób, życzliwy, potrafi nam, nam zadać odpowiednie pytania, bo tak naprawdę o to, to, o to chodzi. Ja przez lata pracy jako coach się przekonuję, że ludzie naprawdę znają, my znamy swoje odpowiedzi. My tylko albo nie chcemy tam spojrzeć, albo nie umiemy sobie zadać odpowiednich pytań. O, Ludmiła nas wita z YouTube'a, czyli jednak ktoś nas na YouTubie ogląda, ale super, no to fajnie. To jest bardzo ważny punkt startu, taka, taka rozmowa z psychologiem czy z mentorem, nie tylko ze znajomym, czy przyjacielem, czy przyjaciółką, dlatego że <clears throat> to są ludzie, którzy w sposób kompetentny potrafią wskazać nam dalszy kierunek naszej własnej pracy nad sobą. To jest bardzo ważny punkt startu. No i wreszcie ostatni krok, nie mniej ważny, last but not least, jak to mówią Anglicy, nastaw się, że podróż w głąb, w głąb siebie trochę potrwa.
Podróż w głąb siebie zajmuje czas. To się nie zrobi tego w trzy dni, ani w tydzień, ani w miesiąc. Ale to nie będzie tydzień, ale to nie będzie dziesięć lat. W dzisiejszych czasach, kiedy jest tak szeroki dostęp do wiedzy o tym, jak nad sobą pracować, i darmowy, i płatny, to przy odpowiednim skupieniu na tym, żeby naprawdę zmienić swoje życie i poznać siebie, zaprzyjaźnić się ze sobą, szczególnie mówię to do tych, którzy myślą, że nie mogą się ze sobą zaprzyjaźnić albo siebie polubić, to rok bardzo, bardzo dużo zmieni. Mam klientów coachingowych, którzy po roku w tej chwili pracy, no po prostu ich życie jest kompletnie gdzie indziej, jest na, na innej planecie, to jest zupełnie inny poziom. I to nie jest tak, żeby ci ludzie dwadzieścia cztery siedem tylko i wyłącznie pracowali nad sobą, ale odpowiednie nastawienie i, i taka pewna systematyczność w tym naprawdę potrafi bardzo wiele zrobić. Przy takim nastawieniu dwa trzy lata to jest epoka. Po dwóch, trzech latach jesteście kompletnie innym człowiekiem, znaczy w takim dobrym sensie. Te wszystkie problemy, które kiedyś się wydawały duże, dawno odchodzą w przeszłość i pojawia się w życiu tyle fantastycznych rzeczy, że, że po prostu no, dla mnie to jest przyjemność w tym uczestniczyć i gdzieś tam wam towarzyszyć <clears throat> i patrzeć na to, jak, jak rozkwitacie. Jeżeli ktoś myśli sobie, o tak, to jest dobry pomysł, ale teraz nie. Teraz to mam bardzo dużo pracy, teraz mamy w pracy zamknięcie budżetu albo coś tamtego, albo mam chorą mamę, albo tatę, albo dzieci jak dorosną, jak skończy szkołę za rok, to jak pójdzie do liceum albo na studia, to już wtedy. Życie jest tu i teraz. I twoi bliscy, dla których chcesz je poświęcić, e, oni najwięcej skorzystają, kiedy ty ogarniesz swoje życie. Dlatego e, nie czekaj na to. Naprawdę najlepiej zadbasz o innych, kiedy zadbasz o siebie. Bo jak zadbasz o siebie, to będziesz mieć nadmiar energii, nadmiar siły, nadmiar pozytywnych uczuć. Po prostu otworzy się świat dawania, taki prawdziwy świat dawania, nie z musu, nie z rozpaczy, nie z desperacji, tylko z nadmiaru tego całego, tej całej pozytywności, która w tobie jest. Więc pierwsze, co trzeba zrobić po tym live'ie, żeby to nie było tylko filozofowanie przy ekranie, ale żeby to naprawdę zmieniało życie, to postanowić, że od dzisiaj, od teraz poznaję siebie i jestem gotowy na wszystko, co ta droga w głąb siebie mi pokaże na mój temat. Boję się, mam tremę, ale decyduję się to zrobić. I odpowiedz sobie na te pytania, które przed chwilą podałem, a obiecuję Ci, że nie uwierzysz, jakim jesteś niesamowitym człowiekiem. Dużo szybciej, niż Ci się wydaje. Kochani, jak zawsze na koniec poproszę, żebyście, jeżeli uważacie, że to, co tu opowiadam, ma sens, że warto to usłyszeć, udostępnijcie to na swojej ścianie na Facebooku albo dajcie mi lajka na YouTubie, jeśli to oglądacie na YouTubie.
dlatego że wtedy buduje mi to zasięgi i więcej osób to usłyszy, a czasem człowiek usłyszy jedno zdanie, dwie kropki mu się w głowie połączą i nagle się okaże, że strasznie dużo się dzieje. Renata mówi, szkoda, że ja tak późno to zrozumiałam po czterdziestu ośmiu latach. To nie jest późno. Masz jeszcze przed sobą kupę czasu i e, nigdy nie jest za późno, żeby stać się człowiekiem, jakim mogłabyś się stać. Nigdy nie jest za późno, żeby stać się człowiekiem, jakim mogłabyś się stać. O, i Renata też nas wita z YouTube'a, no to super. Jak zawsze zapraszam za tydzień, żeby nie przegapić tego, co się u mnie tutaj dzieje, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie Krzysztof Litwiński Mentoring, albo do zapisania się do grupy Mistrzowie Intencjonalnego Życia, albo do pobrania bezpłatnego e-booka Kiedy myślisz nie dam rady. Trzeba kliknąć link na mojej stronie krzysztof litwiński kropka p l lub tutaj w zdjęciu w tle mojego fanpage'a facebookowego Krzysztof Litwiński Mentoring. Tam się otworzy większe zdjęcie z, z opisem. I tak jak powiedziałem, szanuję Waszą prywatność, w każdej chwili możesz się wypisać. A za tydzień spotykamy się znowu na Zapytaj Krzysztofa i jak zawsze czekam na Wasze pytania. I życzę Wam mega fantastycznego tygodnia. No i co? Do zobaczenia za tydzień.